Jestem zdumiony, jak dobra jakość jest tej kamerki. <laughs> E, Miałem nagrać Blue, Bluey, czy tam Blue, czy jak to się tam nazywa. Prosił mnie o to jakiś typ. Oczywiście bardzo ortograficznie i naprawdę przyznam szczerze, że ortografia tego użytkownika mnie zaskoczyła, gdyż nie wiem, jak można napisać wyścig przez K albo piżamki przez y, R Z. Natomiast i bez przecinków oczywiście, gdy wymieniasz odcinki. No standard dzisiejszego TikToka i ogólnie YouTube'a. <clears throat> Przestańcie tak pisać. Jeśli coś chcecie napisać, to sprawdźcie chociaż na Wikipedii, czy dobrze piszecie. Trzecie oko jest teraz widoczne.
O, zuch dziewczynka!
Kurde, że dziecko jest w stanie tak dorosłego wydupcyć, to naprawdę ma, ma krzepę dziewczynka.
Turlanie to takie przygotowanie do raczkowania.
Okej, widać, że ona ma A D H D czy coś.
Dużo lepsze niż turlanie.
A, moje kolano!
Tyś tylko na zabawkę wszedł, nie zesraj się.
Wow, jeździsz na zadku!
Jeździłam na zadku?
Jeszcze jak. Był z ciebie niezły zadeczkowicz.
Co tu się odpierdala?
Ja rozumiem, że era TikToka, dopamina i dużo się dzieje w akcji i ogólnie chuj, dzikie węże, ale ja nie nadążam.
Zadeczkowanie to przygotowanie do raczkowania.
Nie jest coś takiego jak zadeczkowanie? Czek, czek, czekaj, czy... Zadeczkowanie. <laughs> Pierwsza pomoc przy załatwianiu, okej. Ogólnie testuję inne ustawienia teraz, bo wiecie, no jakość i te sprawy. Ja pier... ten wieniec. Wieniec się psuje, ale w sumie dziesięć złotych, no to <laughs> co się spodziewać po wieńcu, który kosztuje dziesięć złotych? Może jakiś bardziej jakościowy trzeba kupić, nieważne.
Ktoś tu chyba zacznie raczkować.
I zaczęła?
Tak.
Hurra!
Do tyłu.
Pip, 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 pip.
Fascynująca fabuła, naprawdę. Wiem, tak, to jest dla dzieci, ale fascynujące.
Troszeczkę oliwy na każde kolanko i załatwione.
A co ma oliwa do raczkowania? O matko!
Mamo, no co ty robisz?
Skoro nie chce raczkować, niech od razu pójdzie.
To jakieś metody z dziewiętnastego wieku.
Nieważne skąd, ważne, że skuteczne. Nieskuteczny jest system edukacji.
Zwyciężczynią bobo wyścigu została judo.
Czy byłaś na mnie zła za przegranie bobo wyścigu?
Myślenie gnojków jest czasem takie durne, że aż mnie to boli, nie? Jak słyszę takie teksty. Ja pier...
To ty masz aż tyle dzieci?
Oczywiście, że ma tyle dzieci. Trzeba skądś wziąć pieniądze, nieprawdaż?
Mamo, czy to łezki szczęścia?
Nie, to nie są łezki szczęścia. To jest łezka wkurwienia, kiedy po dwudziestu minutach gry w War Thundera Jakiś kus w migu będzie kręcił się wokół lotniska, przez co nie będziesz mógł go w ogóle zestrzelić, mimo tego, że jesteś bardzo doświadczonym graczem, ale przez to, że te mordercze artylerie przeciwlotnicze cię gwałcą za każdym razem, gdy się chociaż zbliżysz do tego lotniska, przez co przegrywasz na punkty i ostatecznie e, dostajesz o połowę mniej expa niż mógłbyś dostać, mimo tego, że miałeś pięć killi. Jak gracie w War Thundera, to błagam, nie podlatujcie do lotniska, nie bądźcie pedałami, proszę.
Mamo, a czy Blue w końcu nauczyła się chodzić?
Nie, kurwa, nie nauczyła się chodzić, nie, w, w ogóle. Cały czas widzisz ją na nogach, nie, nie umie chodzić, kurwa, nie. Nie nauczyła się chodzić i chuj.
W końcu nauczyła się chodzić?
Tak, skarbie.
Takiej odpowiedzi to ja się nie spodziewałem, naprawdę.
Dlaczego akurat w kuchni zaczęłam chodzić?
Bo chciałaś żreć, grubasie.
Subskrybuj kanał, by znaleźć więcej filmów.
I to tyle. Jestem zmieszany, ja chcę wincy. Daj mi tego gościa, co umie bardzo dobrze pisać, te filmy, te filmy, te odcinki, jakie on mi dał, dał, no, rozumiesz? Oczywiście bez przecinków napisane, żebym się kurwa domyślił, gdzie się kończy od, nazwa odcinka. Papugowe piżamki to chyba to? Papugowanie. A no tak, tak, zapomniałem, bo przecież postawienie przecinka to jest trudna sprawa, naprawdę.
He, ha, hu, hi, brr, u, ha.
Czy was pojeba...
Lubię chodzić bardzo daleko i maszerować o tak, jak zawodowi chodziarze.
Zacznij biegać, to ją dosłownie zniszczysz mentalnie.
Siemka, Leno! Słyszałaś, że uwielbiam dawać sobie porządne klapsy? U, a, u.
Stary, nie przy ludziach.
Ładny ptaszek. Ale czemu leży na ziemi?
To, to, to ja, sorry, sorry, jak ja szedłem ulicą, to tak się zesrałem, że wszystkie ptaki pospadały. Przepraszam, naprawdę.
Chodź, mała. Auć!
O!
Dziobnęła mnie!
I bardzo dobrze, nie będziesz przynajmniej wstydu na dzielni robił.
Leć po pudełko na buty i ścierkę, to zrobimy jej łóżeczko.
Okej. Okay. Um,
Szybko żeś do tego domu dobiegła, naprawdę.
tylko którą? Z Big Benem czy z pustynią?
Jakby to miało kurwa znaczenie. Blue, ten, weź to łopkręć, o to, o to dokładnie, to łopkręć albo to łopkręć i weź tego ognia użyj. Jakiegoś, nie wiem, zapalniczki, zapałki, cokolwiek. Z- zobaczymy, co się stanie.
Z pustynią.
Czy wy właśnie wypierdoliliście jakieś trzysta metrów od domu i ty tak wydarłeś ten ryj, że było cię słychać na całej wiosce? W międzyczasie ogólnie chciałem wam pokazać e, fanarty, jakie ludzie mi robią. E, na moim serwerze można wysyłać, jakby ktoś Się pytał. To jest fanart od Żbiczka, jeden z tych jełopów, co występował na filmie z Gayfona. Ogólnie tutaj mamy no South Parka cesarskiego i fajnie to w sumie wygląda. E, tutaj mamy fanart od Wojtka, tak zwanego Kurwastora, czyli ten, co też występował w Gayfonie, jakbyście kojarzyli. Bardzo ładny fanart. Taki w sumie e, styl oversimplified, tak szczerze zauważyłem. E, bardzo fajnie to wygląda, podoba mi się. Tutaj dwa fanarty od kolejnego jełopa, który występował na Gartic Phonie, i, czyli Łocet. I proszę bardzo, taki uroczy styl w sumie, bardzo ładnie mi się, podoba mi się to, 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 to wykonanie. Jakże wspaniałe fanarty, nie dość, że dla mnie, to jeszcze dla ten. <laughs> To jeszcze dla S S Mana był jeden. <laughs> Oczywiście tutaj przemycony pewien znak, który jest, jest zakazany na YouTubie. Ogólnie jeśli chcecie go zobaczyć, to wejdźcie na mój serwer. Tutaj bardzo ładny film, ten... <laughs> bardzo ładny fanart Miniunia zrobiła. Zajebisty fanart od O C Fana. Pięknie, Space cesarski, zajebiście. O, Kajtek też postanowił zrobić y, cesarskiego Adolfa i pokazać mnie, jak bije Biedronkę. Bardzo ładnie. <laughs> To jest zajebiste, to jest zajebiste. Tutaj jest fanart, jak ja chyba z Axelem? Ten, znaczy Żbiczkiem, Żbiczek to Axel. Bijemy chyba nieśmiesznego, czy coś. I bardzo dobrze, tak trzeba robić. Tutaj jest najgorszy fanart, jaki dostałem, czyli Ship Cesarski X nieśmieszny. Nienawidzę cię, Wojtek, za to. Dalej mam do ciebie uraz za to gówno. I chyba mam nadzieję, że... E, e, I mam nadzieję, że do końca życia będziesz e, <laughs> zapierdalał na galerze. <laughs> No jest tu ogólnie więcej tych fanartów, ale jeśli mielibyśmy je wszystkie przeglądać, to e, w sumie <laughs> by zajęło to w chuj czasu. Przejdźmy do oglądania tego knura.
Czy ptaki jeżdżą samochodami?
Nie, zwykle latają.
A jak, przepraszam bardzo, ptak miałby zdobyć prawo jazdy?
A jak ją przypniemy pasem?
Spokojnie, mam pomysł, jak to zrobić.
Dobry z ciebie pas, tato.
Powiem wam, że te, te, te rzeczy tutaj to są naprawdę bardzo realne. Często się takie coś robi. Ja jeśli, nie, nie, jeśli masz jakieś stworzonko żywe i ty nie chcesz, żeby pierdolnęło ten, gdy hamujesz. Autentycznie się tak przytrzymuje. Więc troszkę dużo rzeczy z realnego życia jest w tej bajce, więc to jest fajne w sumie, bardzo fajny pomysł. Dobra, nie mam co komentować tak naprawdę w tej bajce. Ja już wielokrotnie prosiłem ogólnie ludzi o to, ale ogólnie jest to bajka fajna. No, jak na bajkę dla, dla dzieci. Ale niestety nie jest to bajka na mój kanał tak naprawdę, ponieważ tu nie ma co komentować. Po prostu wejdźcie sobie na mój kanał, jeśli będziecie chcieli mi coś polecić, to zobaczcie mój opis kanału, na czym polega ten mój opis kanału i wysyłajcie mi rzeczy, które, albo proście o rzeczy, które są do skomentowania, bo skomentować to nie jest też tak prosto, ale no dobra, nieważne. Bajka jest ogólnie dziwna, ale fajna. Yy, ale ten... Yy, ale nie pasuje na mój kanał, więc tyle na ten film. Mam nadzieję, że się podobało. Mam nadzieję, że takich fanartów jak tam to będzie więcej. Yy, I ten. I bym zrobił jakiś odcinek w stylu dno dna.